Cześć!
Cześć, tu Justyna.
Marcin i z kanału Błogosławieństwa.
Alicja.
Zapraszamy Was na kolejną stację Drogi Krzyżowej.
Dzisiaj y, będziemy rozważać stację ósmą, czyli Pan Jezus spotyka płaczące niewiasty.
Niewiasta.
Dokładnie. A w tym temacie chcemy Wam trochę opowiedzieć o gorzkich żalach.
To płakanie niewiast tak nam się kojarzy właśnie z gorzkimi żalami, ale ciekawe jest to, że Pan Jezus mówi do e, niewiast, aby nie płakały nad Nim, ale nad sobą i nad swoimi dziećmi. To znaczy, żeby starały się po prostu zmieniać na lepsze. E, Gorzkie żale są właśnie takim nabożeństwem, w którym my, rozważając mękę Pana Jezusa, chcemy stawać się lepsi. Nie tylko zatrzymywać się na tym, że jest nam smutno, bo to rzeczywiście smutne wydarzenia i smutna sprawa męka Pana Jezusa, ale przede wszystkim właśnie chcemy się zmieniać. My mamy takie doświadczenie, że bardzo lubimy gorzkie żale. To jest w ogóle takie nabożeństwo, na które czekamy co roku i to już od dziecka. Dla Justyny to było zawsze to, że z razem z tatą i szła z książeczką do nabożeństwa i modliła się. Mi zawsze bardzo się podobały te śpiewy, wspólne śpiewanie, melodie, tekst. No i tak też się w nas trochę zakorzeniło to, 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 że bardzo lubimy to nabożeństwo.
No to tyle wprowadzenia i zapraszamy Was do rozważania. Stacja ósma. Pan Jezus spotyka płaczące niewiasty. Dziś w ramach rozważań tej stacji zapraszamy Was do medytacji nad hymnem z trzeciej części Gorzkich Żali. Duszo oziębła, czemu nie gorejesz? Serce me, czemu całe nie truchlejesz? Toczy Twój Jezus z ognistej miłości krew w obfitości. Ogień miłości, gdy go tak rozpala, sromotne drzewo na ramiona zwala. Zemdlony Jezus pod krzyżem uklęka, jęczy i stęka.
Okrutnym katom posłuszny się staje, ręce i nogi przebić sobie daje. Wisi na krzyżu, ból ponosi srogi, nasz Zbawca drogi. O słodkie drzewo, spuśćże nam już ciało, aby na Tobie dłużej nie wisiało. My je uczciwie w grobie położymy, płacz uczynimy. Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezu, sprośnie obrażało. Żal mi, ach, żal mi ciężkich moich złości dla Twej miłości. Niech Ci, mój Jezu, cześć będzie w wieczności za Twe obelgi, męki, zelżywości, któreś ochotnie Syn Boga jedyny cierpiał bez winy. Panie Jezu, pragnę w każdym momencie mojego życia pamiętać, że Ty umarłeś dla mnie. Chcę Tobie towarzyszyć i chcę być Twoim przyjacielem.
No i w związku z tematem gorzkich żali dzisiaj bardzo Was zachęcamy i zapraszamy do uczestnictwa w tym nabożeństwie. Może będziecie chcieli uczestniczyć w nim w Waszej parafii. One zazwyczaj odbywają się w niedzielę, pewnie popołudniami, przynajmniej tak jest u nas, ale oczywiście tego to możecie sprawdzić, tego możecie się dowiedzieć. Ale jeśli nie możecie uczestniczyć w parafii, to zachęcamy też do takiego uczestnictwa online i przeżycia tego z jakąś wspólnotą, która też nagrywa te gorzkie żale. My mamy i takie, i takie doświadczenie, jak już Marcin mówił, lubimy bardzo być w kościele i śpiewać razem ze wszystkimi i czuć ten klimat, ale też mamy to doświadczenie uczestniczenia online w Gorzkich Żalach i też dla mnie to zawsze jest bardzo budujące i bardzo takie podtrzymujące na duchu. I to jest taka niesamowita medytacja męki Pana Jezusa, którą ja osobiście bardzo lubię. Dlatego bardzo Was zachęcamy i zapraszamy do Gorzkich Żali. I to by było tyle na dzisiaj. A jeśli chcecie z nami zostać na dłużej, to pamiętajcie o tym, żeby...
Subskrybować nasz kanał i daj, i daj, i dać dzwoneczek. No to już się żegnamy.
Tak.
Tak.
To tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!
Pa!